W czasach wielkiego zapału i prześladowań narodził się Marek, znany również jako Jan Marek, w żydowskiej rodzinie w Jerozolimie, prawdopodobnie w połowie I wieku, w łonie pobożnego domu, który bał się Boga i pozostawał blisko pierwszych naśladowców Chrystusa. Chrześcijańska tradycja utrzymuje, że jego matka Maria była kobietą niezwykłej wiary, a jej dom służył za miejsce spotkań dla pierwszych chrześcijan, będąc nawet, jak wierzy wielu, miejscem ostatniej wieczerzy i zesłania Ducha Świętego w dniu Pięćdziesiątnicy. Od młodości Marek obracał się wśród centralnych postaci pierwotnego chrześcijaństwa, wzrastając u stóp apostołów i słuchając z ust naocznych świadków słów oraz cudów Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Dzięki temu przywilejowi jego dusza została ukształtowana łaską i płomiennym przykładem wiary pierwszych uczniów, co przygotowało go do wielkiego zadania – stać się jednym z głównych zwiastunów Ewangelii dla świata. Pierwsza wzmianka o nim w Piśmie Świętym pojawia się w Dziejach Apostolskich, gdzie jest wymieniony jako towarzysz Pawła i Barnaby w ich pierwszej podróży misyjnej, co już wskazuje na jego czynny udział w rozszerzaniu wiary. Barnaba, kuzyn Marka według tradycji, dostrzegł w młodzieńcu gorliwego ducha pragnącego głosić Chrystusa zmartwychwstałego i powierzył mu misję ewangelizowania ziem pogańskich oraz siania słowa tam, gdzie nie było jeszcze słyszane. Jednakże podczas tej pierwszej wyprawy Marek odłączył się od Pawła i Barnaby w Pergę w Pamfilii, wracając do Jerozolimy, co w przyszłości wywoła napięcia, a jednocześnie ujawni jego ludzką stronę i proces duchowego dojrzewania. Później decyzja ta spowodowała spór między Pawłem a Barnabą, który doprowadził do rozdziału w następnych misjach. Barnaba pozostał z Markiem, natomiast Paweł wyruszył z Sylasem, co ukazuje siłę przekonań apostolskich. Pomimo tej różnicy zdań nie ma śladu trwałej urazy. Lata później sam Paweł napisze o Marku z czułością i uznaniem, prosząc, aby został mu przysłany, bo jest mi przydatny do posługi. 4:11. U boku Barnaby Marek nadal ewangelizował z odwagą i zapałem, stopniowo zyskując mądrość i siłę potrzebne do stawienia czoła wyzwaniom apostolatu. Tradycja Kościoła Wschodniego wskazuje, że Marek jako pierwszy zaniósł Ewangelię do Egiptu, szczególnie do Aleksandrii, jednej z najważniejszych metropolii tamtych czasów, stając się założycielem Kościoła koptyjskiego. Jego posługa w Aleksandrii przyniosła wielkie owoce duchowe, lecz spotkała się też z zaciętym sprzeciwem władz pogańskich i ludności wrogiej rodzącemu się chrześcijaństwu. Nie bacząc na to, Marek z niestrudzonym zapałem głosił, chrzcił i zakładał wspólnoty, formował uczniów i wyświęcał prezbiterów, kładąc fundamenty wiary chrześcijańskiej w północnej Afryce.
Pośród prześladowań pozostawał niewzruszony, przekonany, że krzyż Chrystusa jest jedyną drogą prowadzącą do zmartwychwstania, a krew męczenników jest posiewem nowych chrześcijan. W Aleksandrii założył słynną szkołę katechetyczną, zalążek bogatej tradycji teologicznej i duchowej, która w późniejszych wiekach wydała wielkich świętych, takich jak Atanazy i Cyryl z Aleksandrii. Jego bliskość z Piotrem, księciem apostołów, była jednym z najbardziej znaczących doświadczeń życia, gdyż to od niego słyszał bezpośrednie relacje o życiu, śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa. Zainspirowany tą więzią Marek napisał drugą Ewangelię, znaną jako Ewangelia według świętego Marka, spisaną prawdopodobnie w Rzymie dla wspólnoty chrześcijańskiej pochodzenia pogańskiego. Ta Ewangelia cechuje się narracją bezpośrednią, dynamiczną i pełną akcji, ukazując Jezusa jako Syna Bożego i cierpiącego sługę, z szczególnym naciskiem na mękę i zmartwychwstanie. Tradycja głosi, że Piotr dyktował wspomnienia, a Marek je zapisywał, działając jako wierny sekretarz i dlatego jego Ewangelia postrzegana jest jako odzwierciedlenie przepowiadania Piotrowego. Dzieło to stało się fundamentalne dla rodzącego się Kościoła, będąc pewnym i natchnionym źródłem, uznanym za kanoniczne już w pierwszych wiekach chrześcijaństwa. Dzięki zwięzłemu i silnemu stylowi Marek pragnął trafić do serc wiernych, ale też tych, którzy jeszcze nie znali wiary, ukazując Jezusa w nieustannym ruchu, w misji zbawienia ludzkości. Jego wkład jako ewangelisty wyniósł go do rangi jednego z czterech filarów katechezy biblijnej, obok Mateusza, Łukasza i Jana, współtworząc serce Nowego Testamentu. W relacjach Marka wyraźnie widać żywe świadectwo kogoś, kto znał apostołów, kto słyszał i widział cuda opowiadane przez naocznych świadków, nadając jego pismu niezaprzeczalną głębię historyczną i duchową. Tradycyjna ikonografia chrześcijańska przedstawia Marka jako uskrzydlonego lwa, symbol królewskości Chrystusa i głosu wołającego na pustyni, jak Jan Chrzciciel, przygotowującego drogi Pana. Na przestrzeni wieków jego postać stała się symbolem odwagi i wierności Ewangelii, czczonym zarówno na wschodzie, jak i na zachodzie, zwłaszcza w Wenecji, gdzie jego relikwie spoczywają w słynnej Bazylice Świętego Marka. Po pobycie w Rzymie i bezpośrednim kontakcie ze świętym Piotrem, Marek poczuł się wezwany, by jeszcze żarliwiej głosić Ewangelię, niosąc autorytet słowa i ogień Ducha Świętego.
Jego wyprawa do Egiptu była opatrznościowa, gdyż tamta ziemia, choć bogata w starożytne kultury i mądrość filozoficzną, wciąż pogrążona była w ciemnościach pogaństwa i spragniona prawdy. Aleksandria, metropolia kulturalna i intelektualna, stawiała ogromne wyzwania, potężne świątynie pogańskie, rywalizujące szkoły filozoficzne i ludność niechętną nowej wierze głoszącej ukrzyżowanego Boga. Marek mimo to odważnie postępował naprzód, zwiastując dobrą nowinę na placach, w domach i pośród ubogich, którzy otwierali się na Ewangelię niczym żyzna ziemia na obfity deszcz. Znosił krytykę i szyderstwa, lecz nie cofał się. Wiedział, że krzyż jest jego towarzyszem, a krew przelana, nawet w ostrych słowach wrogów, stanie się źródłem odkupienia. Pierwsi jego nawróceni poruszeni byli bardziej przykładem niż słowem. Marek żył jak Chrystus, prosto z miłością i nieustanną modlitwą, wzbudzając podziw nawet wśród najbardziej sceptycznych. Zorganizował pierwsze skupiska chrześcijan z porządkiem i gorliwością, ustanawiając przywódców duchowych, katechetów i sługi, na wzór pierwszych kościołów w Jerozolimie i Antiochii. W krótkim czasie Aleksandria zaczęła odczuwać wpływ obecności chrześcijańskiej. Chorzy byli uzdrawiani, rodziny się nawracały, a wieść o zmartwychwstałym rozchodziła się jak ogień po suchej słomie. Szkoła katechetyczna, którą założył, kształciła nie tylko wiernych, lecz także myślicieli chrześcijańskich, którzy rzucali wyzwanie pogańskim filozofom na ich własnych arenach intelektualnych. Doktryna chrześcijańska rozkwitała w Aleksandrii z mocą, kierowana tradycją apostolską, którą Marek uosabiał, będąc pomostem między pokoleniem apostołów a nowymi wspólnotami. Marek dbał o zachowanie jedności wiary, zwalczając herezję i czuwając, by nauka Chrystusa była przekazywana wiernie, bez ustępstw wobec kultury pogańskiej. Gdziekolwiek się pojawiał, pozostawiał ślady świętości i przemiany. Ewangelia była nie tylko głoszona, lecz przeżywana intensywnie, stając się widoczną obecnością na ulicach i w sercach ludzi. Opozycja jednak rosła. Kapłani pogańscy tracący wpływy i władze obawiające się nowej religii zaczęli knuć przeciwko Markowi. Napięcie osiągnęło szczyt podczas świąt pogańskich, gdy obecności chrześcijan nie dało się już ignorować, a przywódcy zdecydowali, że Marek musi zostać zgładzony. Gdy celebrował Eucharystię z wiernymi, został zaskoczony przez żołnierzy i rozwścieczony tłum, który związał mu szyję linami i wlekł przez ulicę Aleksandrii. Przez długie godziny był brutalnie wleczony, doznając głębokich ran, lecz nie wyrzekł się Chrystusa. Jego ostatnie słowa były słowami przebaczenia, echo modlitwy Jezusa na krzyżu. Ojcze, przebacz im, Pod koniec dnia jego martwe już ciało wrzucono do ciemnego więzienia, lecz jego dusza wzniosła się chwalebnie na spotkanie Pana, pieczętując męczeństwem swą wierność misji. Uczniowie w ukryciu odzyskali jego ciało i pogrzebali je z czcią, świadomi, że krew pasterza jeszcze bardziej użyźni wiarę trzody. Wieść o jego śmierci rozeszła się szybko i zamiast zgasić jego dziedzictwo, umocniła Kościół, który wzrastał liczebnie i gorliwością, prowadzony żywą pamięcią męczennika. W kolejnych wiekach jego grób stał się miejscem pielgrzymek, a sam Marek był czczony jako apostoł Afryki, ewangelizator Egiptu, ojciec wiary w Aleksandrii. Tradycja głosi, że wieki później jego relikwie zostały przeniesione do Wenecji, gdzie przyjęto je z wielką uroczystością i pobożnością przez chrześcijan Zachodu. Wenecjanie, przyjmując jego święte szczątki, wznieśli jedną z najwspanialszych bazylik chrześcijaństwa, Bazylikę Świętego Marka, która stała się symbolem duchowej potęgi miasta. Tam uskrzydlony lew, symbol ewangelisty, zyskał honorowe miejsce na fasadach, w mozaikach i na sztandarach, reprezentując siłę i szlachetność Słowa Bożego głoszonego przez Marka. Lew z skrzydłami i otwartą księgą stał się nie tylko emblematem Marka, lecz także odwagi, jaką każdy chrześcijanin winien mieć, ogłaszając Ewangelię pośród przeciwności. Tak więc Marek przemawia nadal do Kościoła nie tylko przez swoją Ewangelię, lecz przez życie oddane, krew przelaną i wierność aż do końca Panu Jezusowi Chrystusowi. Ewangelia według świętego Marka, choć najkrótsza z czterech, posiada wyjątkową siłę narracyjną, przekazując dynamizm posługi Jezusa z intensywnością i jasnością. Bezpośredni język i żywe szczegóły zdradzają autora, który znał z bliska pierwotne świadectwa i troszczył się o katechetyczne oraz pastoralne uporządkowanie faktów. Marek nie pisze, aby olśnić, lecz by nawrócić. Jego celem nie jest tylko poinformować, ale przemienić serca, zapraszając czytelnika, by poszedł za Jezusem aż na krzyż i dalej. Jedną z charakterystycznych cech jego Ewangelii jest tak zwany sekret mesjański, gdzie Jezus nakazuje milczenie o swojej tożsamości, aż jego odkupieńcza misja na krzyżu zostanie w pełni objawiona. Ten zabieg literacki odzwierciedla teologiczną głębię narracji, prowadząc czytelnika krok po kroku do zrozumienia, że prawdziwa chwała Chrystusa objawia się w cierpieniu. Liturgiczna tradycja Kościoła przyznała Ewangelii Marka zaszczytne miejsce, głosząc jej teksty podczas mszy i katechez przez wieki, pouczając wiernych na całym świecie. Ojcowie Kościoła uznali w Marku postać o ogromnym autorytecie duchowym, a jego Ewangelię często cytowali Ireneusz, Klemens Aleksandryjski, Orygenes i inni doktorzy wiary.
Szkoła katechetyczna w Aleksandrii, założona z jego inspiracji, stała się latarnią chrześcijańskiej mądrości, łącząc wiarę i rozum oraz kształtując myślicieli, którzy uformowali dogmat i ortodoksję. Do najbardziej znakomitych owoców tej szkoły należą postaci takie jak święty Klemens Aleksandryjski, który zespolił hellenizm z doktryną chrześcijańską, oraz Orygenes, którego erudycja pozostawiła trwały ślad w teologii. Ci ludzie, duchowi spadkobiercy Marka, podtrzymywali wiarę w trudnych czasach, zwalczając herezję i broniąc objawionej prawdy z odwagą i imponującą uczonością. Liturgia koptyjska po dziś dzień czci świętego Marka z wielką uroczystością, uznając w nim nie tylko męczennika, lecz patriarchę założyciela egipskiej wiary, ojca afrykańskiej ortodoksji. Jego obecność żyje w ikonografii wschodniej, gdzie ukazywany jest w białych szatach, z Ewangelią w dłoniach i lwem u stóp, symbolem jego duchowej władzy i mocy słowa. W wielu przedstawieniach Marek jest malowany podczas pisania, jakby bezpośrednio inspirowany przez Ducha Świętego, z zapałem spisując to, co oczy Piotra widziały, a uszy Jana słyszały. Na zachodzie jego pamięć również rozkwitła, zwłaszcza po translacji relikwii do Wenecji, gdzie jego postać stała się nierozerwalna z tożsamością miasta. Bazylika Świętego Marka, ze swymi złotymi kopułami i olśniewającymi mozaikami, świadczy o czci, jaką go darzono, przyjmując pielgrzymów i wiernych szukających jego wstawiennictwa. Uskrzydlony lew, symbol Marka, zdobi także flagę Republiki Weneckiej, przypominając, że władza świecka, gdy jest sprawiedliwa, winna poddawać się władzy duchowej Ewangelii. Wpływ świętego Marka nie ogranicza się do jego epoki. W każdym pokoleniu na nowo rozbrzmiewa jego proroczy głos, wzywający chrześcijan do wierności, zapału misyjnego i bezgranicznej miłości do Chrystusa. Jego styl ewangelizacyjny, naznaczony działaniem, służy za wzór misjonarzom wszystkich czasów, którzy jak on mają iść na cały świat i głosić Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. To zdanie, kończące jego Ewangelię, jest prawdziwym duchowym okrzykiem bojowym, powszechnym wezwaniem do misji, do uczniostwa i radykalnej świętości. Męczeństwo Marka nie było końcem, lecz początkiem. Jego śmierć zapieczętowała przesłanie krwią, czyniąc je wymowniejszym niż mogłyby być słowa. Kościół uznał go za ewangelistę i męczennika, a jego święto liturgiczne obchodzone 25 kwietnia jest okazją do odnowy wiary i modlitwy o powszechną misję Kościoła. W Aleksandrii, mimo wieków prześladowań, chrześcijanie koptyjscy zachowali żywą pamięć Marka, powtarzając jego słowa i strzegąc jego nauki z płomiennym zapałem. Wierność tych chrześcijan, którzy przetrwali najazdy, represje i męczeństwa, jest żywym świadectwem ziarna zasianego przez świętego Marka, które nadal owocuje pośród trudności.
W kościołach wschodnich opowieści o jego życiu czyta się jako część formacji nowych prezbiterów, ucząc ich, że prawdziwy pasterz oddaje życie za swoje owce. Tak więc święty Marek pozostaje zwierciadłem powołania apostolskiego: żyć dla Ewangelii, umrzeć dla Chrystusa i rodzić nawet po śmierci owoce wiary, nadziei i miłości. Imię świętego Marka pozostaje wyryte w sercach wiernych jako znak niestrudzonej wierności misji otrzymanej od samego Chrystusa, przekazanej przez apostołów i przeżywanej z zapałem. Jego przykład brzmi szczególnie mocno w czasach prześladowań, gdyż sam stawił czoła nienawiści świata z łagodnością, pokazując, że miłość Boga pokonuje wszelką przemoc. Głosząc Ewangelię na ziemiach pogańskich, zmagał się nie tylko z zewnętrznymi wrogami, lecz także z wewnętrznymi wyzwaniami, takimi jak strach, zmęczenie i pokusa rezygnacji, a wszystko przezwyciężył dzięki wierze. Relacje o jego odwadze karmiły nadzieję całych pokoleń, od chrześcijan Aleksandrii, przez męczenników XX wieku, po dzisiejszych wiernych, którzy wciąż walczą, by żyć swoją wiarą w wolności. Kościół dostrzega w świętym Marku nie tylko świętego pisarza, lecz także wzór ucznia misjonarza, którego całe życie zostało pochłonięte przez głoszenie Królestwa Bożego. Jego życie przypomina nam, że Ewangelia nie jest martwą księgą, lecz żywym płomieniem, który należy nieść światu z pośpiechem, gorliwością i sercem rozpalonym boską miłością. Na synodach Kościoła Wschodniego jego imię wymieniane jest z czcią, gdyż reprezentuje on apostolicki korzeń zapewniający autentyczność wiary wyznawanej przez chrześcijan Wschodu. Na Zachodzie jego postać stała się punktem jedności między różnymi tradycjami liturgicznymi, celebrując jedność Kościoła w poszanowaniu różnorodności wyrażeń pobożności. Święty Marek inspiruje odnowę szkół katechezy, gdzie jego metoda, jasna, bezpośrednia i skoncentrowana na osobie Chrystusa, jest wzorem skuteczności pastoralnej na nasze czasy. Jego nacisk na mękę, śmierć i zmartwychwstanie Jezusa jest ciągłym zaproszeniem do kontemplacji misterium paschalnego, serca wiary chrześcijańskiej i źródła wszelkiej nadziei. Symbol lwa pozostaje aktualny. Nie jako drapieżnik, lecz jako znak mocy słowa, królewskości Chrystusa i czujności, jaką każdy chrześcijanin winien zachować w duchowej wędrówce. Obecność świętego Marka wzywana jest podczas misji, studiów biblijnych, święceń i w chwilach próby jako wiernego orędownika przy tronie Najwyższego. W jego święto liturgiczne Kościół głosi czytania przypominające jego rolę jako zwiastuna dobrej nowiny i posłańca łaski, stawiając go między wielkimi filarami wiary apostolskiej. W czasach nowoczesnych pozostaje on wzorem ewangelizatora, Prostego, odważnego, wiernego korzeniom, a zarazem otwartego na przemieniające działanie Ducha Świętego. Relikwie świętego Marka z czcią przechowywane w weneckiej bazylice są przedmiotem kultu, lecz jego największe dziedzictwo jest niewidzialne. Wiara zasiana w sercach i odwaga wzbudzona w duszach. Wiele zgromadzeń zakonnych i ruchów kościelnych obrało Marka za patrona, zwłaszcza te poświęcone ewangelizacji i formacji katechetycznej. Jest on także patronem pisarzy, tłumaczy i interpretatorów z racji swej misji uczynienia Słowa Bożego dostępnym dla wszystkich ludów, języków i narodów. Jego postać obecna jest w licznych katedrach, witrażach i ikonach na całym świecie, zawsze kojarzona ze szlachetną misją wiernego i entuzjastycznego głoszenia Chrystusa. W duchowości chrześcijańskiej Marek przyzywany jest jako ten, który choć zachwiał się w młodości, wytrwał do końca, stając się świętym i męczennikiem Ewangelii. Ta historia szczególnie pociesza tych, którzy potykają się na drodze wiary, ukazując, że Bóg potrafi przemienić ludzkie upadki w stopnie prowadzące do świętości. Ostateczne przesłanie Marka ukryte w jego życiu i pismach brzmi: krzyż nie jest porażką, lecz przejściem. Nie jest końcem, lecz początkiem prawdziwej chwały. Przekazując Kościołowi Ewangelię noszącą jego imię, pozostawił nie tylko tekst, lecz duchowy kompas, niewyczerpane źródło inspiracji na drodze chrześcijańskiej. Jego wierność misji otrzymanej od Piotra, a przez niego od samego Chrystusa, ukazuje znaczenie posłuszeństwa w życiu apostolskim jako znaku miłości i pokory. W niebie święty Marek kontempluje już pełnię tego, co głosił słowem i krwią, wstawiając się za wszystkimi, którzy, jak on, pragną żyć i głosić Ewangelię. Niech jego życie wciąż rozświetla kroki dzisiejszych chrześcijan, zachęcając nas, byśmy i my byli lwami wiary, odważni, wierni i gotowi z miłością oraz odwagą wyznać: Jezus Chrystus jest Panem.